Dobry wieczór, Patryk Szulc. Witam Państwa w kolejnym podsumowaniu bieżących wydarzeń ze świata przestępczości zorganizowanej Mafia News. Zaczynamy od zmian kadrowych w CBŚP. W ubiegłym tygodniu informowaliśmy, że komendantem CBŚP został inspektor Paweł Półtorzycki. Teraz zmiany dotknęły również jego zastępcę. Stał się nim inspektor Piotr Stasiak, pełniący do tej pory funkcję naczelnika zarządu w Łodzi Centralnego Biura Śledczego Policji. W piątek 8 marca ostrzelano dom Janusza K. pseudonim Bokserek, znanego w krakowskich środowiskach przestępczych. To nie był pierwszy zamach na jego życie. W 2016 roku został brutalnie pobity przez tamtejszych pseudokibiców i w stanie ciężkim trafił do szpitala. Policjanci CBŚP rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, która zajmowała się wprowadzaniem na rynek znacznych ilości narkotyków. W latach 2017-2019 mogła ona wprowadzić na rynek nawet kilkadziesiąt kilogramów amfetaminy. Na miejscu ujawniono 12 kg tego środka, a także broń. Zabezpieczono 6 pojazdów o wartości 300 tysięcy złotych. 20 lat temu powstał Wydział do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw Komendy Stołecznej Policji. To funkcjonariusze tej jednostki byli odpowiedzialni m.in. za rozbicie takich grup jak Mokotowska czy Markowska. Prowadzili oni również śledztwa w sprawie najbardziej brutalnych zabójstw, które były popełnione w Warszawie. 12 zatrzymanych, z których 11 zostało tymczasowo aresztowanych. Przejęte 21 kg narkotyków, w tym amfetamina i marihuana. To efekt działania 260 policjantów, m.in. z Biura Operacji Antyterrorystycznych, Komendy Stołecznej Policji czy kilku komend wojewódzkich. W ten sposób rozbito zorganizowaną grupę przestępczą, na której czele stał człowiek pochodzenia ormiańskiego. Zajmowała się ona wprowadzaniem do obrotu znacznych ilości narkotyków. Katowickie Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało 5 przedsiębiorców i notariusza, którzy w latach 2012-2018 wyłudzili 2 miliony złotych z Narodowego Funduszu Badań i Rozwoju, a kolejne 10 milionów próbowali wyłudzić od producentów owoców i warzyw.
Agenci z katowickiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali 6 osób, które wyłudziły 2 miliony złotych z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Kolejnych 10 usiłowano wyłudzić od jednej z grup produkujących warzywa i owoce. Zatrzymani trafią do prokuratury w Katowicach. Tam usłyszą zarzuty między innymi udziału w zorganizowanej grupie przestępczej i prania Pieniędzy. W tej chwili funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeszukują mieszkania i gabinety zatrzymanych osób.
Reporterzy Uwagi TVN informowali o fali zgonów po zażyciu dopalaczy, które miały miejsce w Zawierciu. W tej właśnie miejscowości zatrzymano ostatnio 4 osoby, dwóch mężczyzn i dwie kobiety w wieku od 23 do 40 lat. Zajmowali się oni wprowadzaniem dopalaczy do obrotu. Teraz grozi im 12 lat pozbawienia wolności. Centralne Biuro Śledcze Policji zamknęło 5 agencji towarzyskich, które działały w centrum Poznania. Zatrzymano 12 osób, na ich czele stała kobieta o pseudonimie Kama. Miała ona razem z tymi osobami wzbogacić się o blisko 1 milion złotych na czerpaniu korzyści z nierządu. Ostatecznie tymczasowo aresztowano jedynie dwie osoby. Podkarpacka Krajowa Administracja Skarbowa i ABW w Lublinie uderzyło w zorganizowaną grupę przestępczą, która mogła wyłudzić nawet 16 milionów złotych nienależnego podatku VAT. 8 milionów złotych zabezpieczono na ich kontach bankowych, natomiast wstrzymano również zwrot podatku VAT na kwotę 7,8 miliona. Zatrzymane zostały 3 osoby, dwie z nich zostały objęte dozorem policyjnym, a jedna musiała wnieść poręczenie majątkowe.
Przestępczy mechanizm polegał na stworzeniu siatki podmiotów, które tworzyły pozory legalnych transakcji handlowych. W rzeczywistości celem sprawców było wprowadzenie na teren Polski telefonów typu smartfon bez uiszczenia należnego podatku VAT.
Funkcjonariusze Kujawsko-Pomorskiego Centralnego Biura Śledczego Policji zamknęli drugie w kraju laboratorium oleju konopnego. Na miejscu zabezpieczyli również 5 kg amfetaminy. Zatrzymane zostały 4 osoby. Wszystkie tymczasowo aresztowano. Centralne Biuro Antykorupcyjne Delegatura w Białymstoku zatrzymało kolejne dwie osoby podejrzane o udział w międzynarodowej zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było prowadzenie karuzeli podatkowej. Karuzela ta funkcjonowała przez kilka ostatnich lat na terenie różnych państw Unii Europejskiej. Miała wyłudzić aż miliard złotych.
Funkcjonariusze z Białostockiej Delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali kolejne dwie osoby do śledztwa związanego z próbą wyłudzenia miliarda złotych nienależnego podatku VAT. Zatrzymani to prezesi polskiej i czeskiej spółki, którzy działali w zorganizowanej grupie przestępczej, wprowadzającej do obrotu fikcyjne faktury VAT głównie na artykuły spożywcze. Mężczyźni trafią do prokuratury regionalnej w Warszawie, tam usłyszą zarzuty.
CBA zatrzymało kolejne 12 osób podejrzanych o udział w procederze tzw. piramidy finansowej. W latach 2012-2017 zarządzając funduszami kapitałowymi miała ona narazić aż 2000 osób na stratę 600 milionów złotych. Straty w funduszach wyniosły natomiast 90 milionów. Na początku marca do tej sprawy zatrzymano już 7 osób.
Poznańska Delegatura Centralnego Biura Antykorupcyjnego prowadzi śledztwo dotyczące piramidy finansowej, w której ponad 2000 osób straciło łącznie co najmniej 600 milionów złotych.
Dzisiaj funkcjonariusze z poznańskiego CBA zatrzymali 12 osób. To byli i obecni pracownicy i kierownictwo jednego z banków, który kolportował toksyczne produkty finansowe. Wcześniej do tej sprawy agenci z Poznania zatrzymali 12 osób. Wśród nich są osoby, które zarządzały 4 funduszami inwestycyjnymi.
Warszawskie CBA zatrzymało 4 osoby podejrzane o wyłudzenie 29 milionów złotych. Wśród nich jest wydawca tygodników Wprost oraz Do Rzeczy Michał Lisiecki. Zezwolił on na podawanie swojego nazwiska. Sam twierdzi, że został pomówiony przez osoby, które w tym momencie przebywają w areszcie i w ten sposób chcą się wybielić. Natomiast mimo to Lisiecki również został tymczasowo aresztowany. Sąd zezwolił mu co prawda na opuszczenie aresztu po wpłacie 500 tysięcy kaucji, ale mimo tej wpłaty nie opuścił murów aresztu. Wszystko dlatego, że prokurator zaskarżył to postanowienie sądu. Natomiast 19 marca dokonano kolejnych zatrzymań w tej sprawie. Łącznie podejrzanych jest już 25 osób.
Agenci z warszawskiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali 3 kolejnych biznesmenów, którzy na podstawie pozornych umów wystawiali fikcyjne faktury, wyprowadzając w ten sposób pieniądze z mas upadłościowych. Przedsiębiorstwo w upadłości zajmujące się budową i remontami infrastruktury kolejowej straciło bez mała 29 milionów złotych. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego do tej sprawy już wcześniej zatrzymali 20 osób.
W ostatni czwartek poseł Piotr Marzec, znany szerszej publiczności jako Liroy, zorganizował w Sejmie konferencję prasową poświęconą zmianom w instytucji Małego Świadka Koronnego, to jest artykuł 60 Kodeksu Karnego. Zakłada on m.in. nadzwyczajne złagodzenie kary dla przestępcy, który zdecydował się na współpracę z prokuraturą, ale z różnych względów nie może uzyskać statusu właściwego świadka koronnego. Podczas konferencji obecni byli również zawodnik MMA Marcin Różal-Różalski, a także dziennikarz portalu Kryminalna Polska Piotr Szatkowski. Wnioski z konferencji są takie, że artykuł 60 Kodeksu Karnego jest częstym polem do nadużyć i pomawiania innych osób o rzekomo popełnione przez nich przestępstwa.
Mały świadek koronny to dzisiejsza jest patologia. Ci ludzie boją się wsypywać swoich kolegów, więc po prostu na celownik sobie biorą ludzi niewinnych, ludzi, którzy...
Rafał B., pseudonim Bukaciak, uznawany za jednego z liderów tzw. Grupy Konstancińskiej, został prawomocnie skazany na 25 lat pozbawienia wolności. Przypomnijmy, w ubiegłym tygodniu mówiliśmy, że Bukaciak chciał ograniczenia tej kary do 15 lat pozbawienia wolności w ramach nadzwyczajnego złagodzenia kary, a wnioskował o to również prokurator, który widział pożytek procesowy w wiedzy Bukaciaka. Mimo to sąd stwierdził, że nie ma okoliczności łagodzących i dlatego skazał Bukaciaka na ćwierć wieku za kratami. Poznańskie Centralne Biuro Śledcze Policji w kolejnej akcji wymierzonej w agencje towarzyskie zatrzymało 9 osób. Wśród nich znalazł się Tomasz W. pseudonim Johnny, poszukiwany od 2015 roku za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. CBŚP zapowiada, że sprawa jest rozwojowa i nie wyklucza kolejnych zatrzymań.
Tylko kilkanaście dni katowickim łowcom głów zajęło ustalenie miejsca pobytu Damiana M., który od 2 lat był poszukiwany za handel ludźmi. Przy wsparciu niemieckich policjantów udało się go ująć w Duisburgu. W ubiegłym tygodniu Krajowa Administracja Skarbowa w kilku akcjach wymierzonych w handel nielegalnym tytoniem zabezpieczyła 2 tony tytoniu oraz 1 tonę krajanki tytoniowej. Łącznie mogły mieć one wartość około 2 milionów złotych. Urząd Celno-Skarbowy w Białymstoku uderzył w kolejną zorganizowaną grupę przestępczą, która zajmowała się wyłudzaniem podatku VAT na podstawie tzw. pustych faktur. 30 spółek, które były podmiotami powiązanymi, zarejestrowanymi na obywateli azjatyckich, nie prowadziło de facto działalności gospodarczej, a ich adresami rejestrowymi bardzo często były biura wirtualne. Spółki te na rzecz grupy miały wyłudzić około 5 milionów złotych. Natomiast udało się wstrzymać kolejny zwrot podatku VAT na kwotę 1,5 miliona. Gościem Aleksandra Majewskiego w programie Barykada był Marcin Miksza, były naczelnik Wydziału Narkotykowego Olsztyńskiego Centralnego Biura Śledczego Policji. Opowiadał on m.in. o zarzutach, które usłyszał ostatnio w szczecińskiej prokuraturze. Dotyczą one tego, iż rzekomo Miksza miał wprowadzić na rynek znaczną ilość narkotyków. Odniósł się również do tego, jakie zarzuty padają pod adresem CBŚP z ust zawodnika MMA Mameda Chalidowa. Od 5 marca, co wtorek o godzinie 23:30 na antenie telewizji TVP1 możemy oglądać drugi sezon programu dokumentalnego Miasto Gniewu. Opowiada on o historii zorganizowanych grup przestępczych, które rządziły w Warszawie po upadku grup pruszkowskiej oraz wołomińskiej. Pierwszy sezon, emitowany półtora roku temu, dotyczył właśnie tego, jak wyglądała stołeczna scena mafijna w latach 90. Gościem Rafała Dudkiewicza w audycji Kulisy Spraw był Dawid Sawicki, czyli scenarzysta i reżyser programu Miasto Gniewu, o którym mówiliśmy przed chwilą. Opowiadał on o tym, jakie grupy przestępcze rządziły Warszawą po upadku grup pruszkowskiej i wołomińskiej. Mowa tutaj m.in. o gangu żoliborskim czy modlińskim. Natomiast w polemikę z nim na Facebooku Mafia News wszedł dziennikarz śledczy Janusz Szostak. Wskazał on, że tak naprawdę stołecznym podziemiem przestępczym po upadku Pruszkowa i Wołomina rządziła grupa mokotowska, a nie Żoliborska czy Modlińska. Superwizjer TVN opublikował materiał o mężczyznach oszukanych w klubach GoGo. Chodzi o co najmniej kilka klubów GoGo działających na terenie Polski. Można do nich wejść za symboliczną opłatą bądź nawet za darmo. Natomiast wielu poszkodowanych uważa, że nie pamięta nic już po wypiciu pierwszego piwa. Uważają, że dosypano im narkotyków. Natomiast rano, kiedy budzili się najczęściej już w domu, okazywało się, że na ich kontach nie ma żadnych pieniędzy, bądź nawet zaciągnięto na ich nazwiska kredyty. To wszystko w tym wydaniu programu Mafia News. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Patryk Szulc.